Witam Was ponownie. Część druga naszych zadań. Mm, zadanie czternaste. Mamy w zlewce przygotowano roztwór siarczanu sześć glinu i dodano do niego określoną ilość wody amoniakalnej. Popatrzmy, jaka tutaj zachodzi reakcja. Sprawdzam, czy widzicie. Widzicie. Siarczan sześć glinu, czyli A L S O cztery, glin jest trzy, reszta kwasowa dwa, czyli A L dwa S O trzy. Dodano do niego wodę amoniakalną, czyli N H cztery O H. Możecie też się spotkać z takim zapisem N H trzy razy H dwa O. Powstał znowu reakcja wymiany. Glin wymienia się z grupą O H, czyli będzie A L O H trzy razy wzięte, po glinie jest trzywartościowy grupa O H, plus N H cztery S O cztery. Grupa, grupa N H cztery jednowartościowa to dwuwartościowa. Czyli teraz to muszę wziąć na nawias i tutaj wędruje dwójka. Dobra, to jest naszym osadem. Mamy napisane. Zaobserwowano strącenie białego osadu wodorotlenku glinu. Mamy. Otrzymany osad podzielono na dwie części, czyli ten A L O H trzy razy wzięte podzielono na dwie części. Do jednej dodano kilka centymetrów stężonego roztworu wodorotlenku sodu plus N A O H, a do drugiej taką samą objętość kwasu chlorowodorowego A L O H trzy razy wzięte plus H C L. I pytanie. Określ cel tego doświadczenia chemicznego. Cel będzie taki, że chciano, że jeżeli dodajemy do tej samej substancji i kwas, i zasadę, to sprawdzamy charakter amfoteryczny. Sprawdzamy charakter amfoteryczny. Obserwacja. W jednym i drugim przypadku ten nasz osad po dodaniu kwasu i dodaniu wodorotlenku rozpuści się. Czyli roz, tu piszemy rozpuszczenie osadu. Napisz w formie cząsteczkowej równania reakcji siarczanu sześć glinu z wodą amoniakalną. Mamy. Napisz w formie cząsteczkowej równania reakcji otrzymanego wodorotlenku z kwasem chlorowodorowym oraz wodorotlenkiem sodu. Czyli mamy A L Powstaje nam związek kompleksowy. To jest ten twór, który zawsze sobie trzeba zapamiętać. Tutaj mamy cztery, czyli mamy minus, minus jeden razy cztery jest minus cztery. Glin jest na plus trzecim, czyli plus trzy. Sód na plus pierwszym, czyli mamy plus cztery jest równy minus cztery. Tu nam się, wszystko się nam zgadza. Sprawdzamy jeszcze tutaj. Jeden atom sodu, jeden atom sodu, jeden atom glinu, jeden atom glinu, trzy plus cztery, cztery grupy O H. Tutaj będziemy mieli reakcję. Powstaje nam chlorek glinu, A L C L trzy, glin jest trzy wartościowy, chlor jeden, więc tutaj wędrowała trójka, plus H dwa O. Uzupełniamy. Trzy atomy chloru, więc tutaj jest trójka. Trzy atomy wodoru plus trzy atomy wodoru sześć, czyli trzy razy dwa jest sześć. Napisz nazwę systematyczną lub wzór sumaryczny innego wodorotlenku amfoterycznego. I do hulaj dusza. Może być to Z N O H dwa razy wzięte. Eee, odsyłam Was do książki. Nie będę tutaj wypisywać. To Wy sobie poszukajcie i stwórzcie tutaj. Na wszystko, co mamy na zielono. Tlenek miedzi jeden, tlenek miedzi dwa. Czyli wodorotlenek miedzi jeden, wodorotlenek miedzi dwa. Wodorotlenek cynku. Wodorotlenek żelaza trzy, wodorotlenek żelaza dwa, wodorotlenek manganu cztery, wodorotlenek berylu dwa, cyrkonu, molibdenu i tak dalej, i tak dalej. Czyli jeżeli ja wybrałam to, to piszę wodorotlenek cynku. Za piętnaste zadanie. Już sobie odwrócę kartkę. Zaprojektuj doświadczenie chemiczne pozwalające porównać aktywność chemiczną miedzi i cynku. Czyli jeżeli już mam tutaj C U S O cztery, no to muszę dodać, muszę popatrzeć, to dodaję cynk. Bo mam blaszkę, mam blaszkę miedzianą i cynkową. To tutaj będę miała roztwór siarczanu sześć cynku, Z N S O cztery i dodaję miedź. Zapisz obserwację. No to popatrzę sobie do mojego szeregu elektrochemicznego. O, mój syn też przyszedł tutaj z zadaniem. Słucham, Anteczku. Za chwilę, dobra? Mhm.
Patrzę na mój szereg elektrochemiczny i zobaczmy, gdzie jest miedź i gdzie jest cynk. Tu mam miedź, patrzę, gdzie mam cynk. Tutaj jest cynk. To jaki wniosek jest tego? Aktywniejszym metalem jest cynk. I to musi mi pokazać moja reakcja. Czyli pierwsza reakcja zajdzie, po cynk wyprze miedź z jego soli. Ta reakcja nie zajdzie. Miedź nie da rady wyprzeć cynku z jego soli. Czyli zapisz obserwację. Po probówce pierwszej powstaje czerwony osad. Czemu czerwony? Bo miedź jest czerwona. Zobaczcie reakcję. Z N plus C U S O cztery daje nam Z N S O cztery plus C U. Oglądaliśmy metale. Możecie poszukać sobie w internecie, jak wygląda miedź. Jest ceglasto-czerwonym metalem. Eee, nie pisaliśmy może jeszcze tutaj zapisu. Zapis cząsteczkowy jest tutaj, tak? I zapis jonowy reakcji. Z N jest jako czysty pierwiastek, więc nie jest w postaci zdysocjowanej. C U dwa plus plus S O cztery dwa minus powstaje nam Z N dwa plus plus S O cztery dwa minus plus C U. To nam się skraca po jednej i po drugiej stronie, więc mamy Z N plus C U dwa plus daje Z N dwa plus plus C U. szesnastego nie robimy. Sobie zrobimy, jak będziemy omawiali na lekcji późniejszej, drugiej klasie metale. Wtedy sobie porównamy reakcję miedzi z stężonym kwasem azotowym pięć i z rozcieńczonym. I ostatnia kartka. Zaprojektuj dwuetapowe doświadczenie chemiczne, w którego wyniku można otrzymać chlorek srebra jeden. W drugim etapie jednym z odczynników jest roztwór azotanu pięć srebra jeden.
Czyli mamy, mam mieć dwie reakcje, tak to rozumiem. W drugim, jednym z odczynnikiem jest azotan pięć srebra jeden, czyli A G N O trzy plus coś i mam otrzymać chlorek srebra jeden, czyli A G C L plus tam coś będzie z N O trzy. No to popatrzmy, co mamy. Mamy wodorotlenek sodu, azotan pięć potasu, roztwór kwasu chlorowodorowego, roztwór kwasu azotowego pięć. Zobaczcie, nie mam nigdzie e, azotanu pięć srebra. Czyli najpierw muszę otrzymać ten azotan pięć srebra, czyli A G N O trzy. No to widzę, że tutaj użyję sobie azotan pięć potasu. E, nie mogę go użyć, bo nie mam nigdzie srebra. O, czekajcie, po coś ja się pogubiłam. Hmm, hmm, hmm. Czyli rozumiem, że, po, że ten azotan pięć srebra mam już do dyspozycji. Nie do końca, czekajcie, bo nie ogarniam. Hmm. Wodorotlenek sodu. Mhm. Czyli będzie tak, wodorotlenek sodu N A O H plus kwas chlorowodorowy H C L powstanie nam N A C L plus H dwa O. I teraz ten chlorek sodu użyję też go tutaj, N A C L. W reakcji wymiany będzie A G Z C L i N A N O trzy.
To mam w postaci osadu, możecie sobie sprawdzić. Z jakie wykonano kolejne czynności. Czyli do roztworu wodorotlenku sodu dodajemy kwas solny. To jest pierwsze. Następnie do roztworu z pierwszego doświadczenia dodajemy kroplami azotan pięć srebra aż do wytrącenia się osadu. Obserwacje. Wytrąca się osad. Równanie reakcji chemicznej w formie cząsteczkowej. Pierwsze to jest to, czyli tu. Czyli zadanie podpunkt D, etap pierwszy. Cząsteczkowy. Teraz równanie reakcji chemicznej w formie jonowej skróconej tutaj z reakcji drugiej. Czyli ja najpierw zapiszę A G plus plus N O trzy minus daje Na plus plus Cl minus. Powstaje A G C L, to mam jako osad, więc nie mogę napisać postaci jonowej, plus Na plus plus N O trzy minus. To nam się skraca i będę miała A G plus plus Cl minus. Powstaje A G C L. Zadanie osiemnaste. Podaj numery probówek, w których nie zaszła reakcja chemiczna. Znowu, szukamy sobie pierwiastków, które leżą za wodorem. O, niżej muszę, dobra. Które leżą w szeregu elektrochemicznym za wodorem. No to sprawdzam. Za wodorem, tak żebyście też widzieli, cynk jest przed wodorem. Miedź jest za wodorem, czyli trzy, nie zajdzie. cztery, nie zajdzie. pięć, mamy M G O plus kwas siarkowy sześć. Zajdzie. Mamy tlenek zasadowy plus kwas, reakcja zachodzi. Potem mamy S I O dwa. Jest tlenek krzemu, jest tlenki, tlenek krzemu cztery jest tlenkiem kwasowym, z kwasem reakcja nie zajdzie, czyli sześć. Teraz mamy wodorotlenek glinu plus kwas solny zajdzie. Wodorotlenek jest amfoteryczny, z kwasem i zasadą reaguje. Wodorotlenek potasu z kwasem reaguje jak najbardziej. A G N O trzy z kwasem solnym, reakcja zachodzi.
Czyli nie zajdzie trzy, cztery i sześć. Czy metale zawsze zachowują się w ten sam sposób wobec roztworów kwasów? No, na, na ten moment nie jesteście jeszcze ze swoją wiedzą w stanie odpowiedzieć na to pytanie. Pamięt, to pokazywałoby zadanie szesnaste, które prosiłam Was, żeby ominąć. Tutaj mamy napisane, dopisane mamy w nawiasie stężony, rozcieńczony. W zależności od tego, jaki mamy kwas, czy stężony, czy rozcieńczony, różnie reakcje będą zachodziły. Będziemy to omawiali jeszcze na lekcji. Podaj numery probówki, w której zaszła reakcja chemiczna potwierdzająca, iż kwasy mogą reagować z tlenkami o charakterze zasadowym. Czyli gdzie mamy tlenek o charakterze zasadowym? Tylko i wyłącznie w probówce piątej. Podaj numery probówki, w którym zaszła reakcja chemiczna potwierdzająca, iż kwasy mogą reagować z substancjami o charakterze amfoterycznym. Amfoteryczny charakter mamy tylko tutaj w yy, probówce siódmej. Uzupełnij zdanie, podkreśl wyrażenie tak, aby powstał prawdziwy wniosek. Na podstawie doświadczenia, widzicie, czekajcie, doświadczenia chemicznego przeprowadzono w probówce, można wnioskować, że kwasy nie reagują z tlenkami niemetali. Czy ja bym, od, ja bym tutaj wybrała tą probówkę szóstą. Na podstawie doświadczenia przeprowadzono w probówce szóstej. Można wnioskować, że kwasy nie reagują z tlenkami niemetali. Określ, jakiego typu reakcja chemiczna zaszła w probówce dziewiątej. Reakcja wymiany. Dobrnęliśmy do końca. Nie zajęło już nam to w tej chwili dwudziestu siedmiu minut. Mam nadzieję, że troszkę mniej i dacie radę to odsłuchać. Pozdrawiam i do zobaczenia. Do widzenia.